W ubiegłym roku wędrowaliśmy w czasie wakacji do Rosji i prowadzili nas tam bohaterowie rosyjskich bajek ludowych. W tym roku wyruszamy w zupełnie innym kierunku. Wyruszamy za ocean, do Ameryki Południowej. I w tej naszej podróży pomogą nam państwo Szczęch. Pani Margarita Herrera Szczęch, pan Artur Szczęch i ich córeczki Lidia i Agniesia. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Polsce i widzimy małżeństwo. Peruwianka i Polak. Pani Margarito, gdzie pani poznała swojego męża?
Peru. On pracował blisko domu moich rodziców.
A, czyli pan jakimś cudem zawędrował na drugi koniec świata. Jak to się stało, że pan się znalazł w ogóle w Peru?
Tak, wyjechałem do Peru jako misjonarz świecki do pracy z Salezjanami.
Rozumiem, czyli był pan wolontariuszem na misji salezjańskiej i tam poznał pan żonę. No, to jest faktycznie jakaś niezwykła historia, ponieważ ludzie z dwóch krańców świata się spotkali i stworzyli piękną rodzinę. Ja mam również pytanie do pani Margarity, bo wiadomo, jesteście teraz w Polsce, ale od razu mieszkaliście w Polsce, czy wcześniej gdzieś indziej jeszcze mieszkaliście?
No, pierwsza Peru, później jest krótko w Niemcy i teraz tutaj w Polsce.
Czyli w Polsce i jak długo mieszkacie? Ile lat?
Cztery lata.
No to jest troszeczkę, ale, ale nie za długo, bo widzę, że Lidia jest dużą <laughs> córką, pannicą, już taką nastolatką, więc to w waszym małżeństwie nie jest za długi czas. I teraz myślę, że każdy chciałby wiedzieć, z mieszkańców naszego miasta. Dlaczego państwo wybrali właśnie Brzeg?
Ponieważ jestem brzeżaninem.
Aha, no tak, to jest dosyć oczywiste, że brzeżanin przyjeżdża do swojego rodzinnego miasta. Lidio, ty znasz Peru, mieszkałaś też w Europie w innym państwie, mieszkasz teraz w Polsce, ale mnie najbardziej interesuje właśnie Peru, bo gdybym miała taką możliwość i, i mogłabym z wami polecieć do Peru, to co chciałabyś mi pokazać, żebym wyniosła jakieś niezwykłe wrażenia właśnie z tego kraju?
Ja najbardziej chciałabym pani pokazać Machu Picchu, ponieważ z wielu miejsc w Peru to miejsce najbardziej mnie zachwyciło.
No tak, domyślam się, że jest to niezwykłe miejsce, bo chyba cały świat chciałby zobaczyć Machu Picchu. Jest to cud świata, jeden z wielu cudów świata. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest wybudowane to miasto na poziomie najwyższego szczytu w Polsce, czyli Rysów. No to jest niesamowite. Dla nas, którzy mieszkamy tutaj na nizinie, jest to na pewno niesamowite wrażenie. No byłabym zachwycona, widząc takie miasto. Agniesia jest ubrana w taki piękny, kolorowy strój. Agnieszko, powiedz mi, czy lubisz się ubierać tak kolorowo?
No, czasami tak.
Ale dzisiaj tak.
Tak.
No, dzisiaj jest taki ważny dzień, bo opowiadamy wszystkim o pięknym państwie, o pięknej kulturze peruwiańskiej i naszą tradycją tych spotkań wakacyjnych jest czytanie, wspólne czytanie w dwóch językach jakichś krótkich utworów. Są to najczęściej bajki albo legendy, jakieś krótkie opowiadania. I ja poprosiłam Państwa i Państwo przygotowali też y, legendę na dzisiejsze nasze spotkanie. Jaki tytuł nosi ta legenda?
Y, Pitusiray i Sawasiray.
Y, Domyślam się, że są to imiona, tak? Tak, czyli są to imiona. Y, Będą czytali y, Lidia w języku hiszpańskim i pan Artur y, będzie tłumaczył, to będzie pana tłumaczenie, y, wolne tłumaczenie tekstu y, o y, zakochanych, tak? To jest tekst o zakochanych. Więc teraz słuchamy legendy z Peru.
Mitos y leyendas de Cusco, Pitusiray y Sawasiray. Esa es una historia de amor que se transmitió a través de las fuentes orales en la provincia de Calca, región Cusco.
Mity i legendy z Cusco. Jest to historia, która nosi tytuł Pitusiray i Sawasiray, która jest przekazywana już od wielu stuleci w regionie Cusco prowincji Calca.
Orco Huaranca era un curaca del pueblo de Urco y tenía una hija de extraordinaria belleza llamada Pitusiray, fruto del amor con una princesa de los Yungas.
Orco Waranka był zarządcą w wiosce o nazwie Urco, w samym sercu świętej Doliny Inków. Miał on córkę o nieprzeciętnej urodzie, której na imię było Pitusiray. Była owocem jego miłości z księżniczką ludu Yungas, zamieszkujących obecne tereny Boliwii.
Al crecer y con el paso de los años, la niña se la niña se convirtió en una hermosa mujer que llega a enamorarse del apuesto Sawasiray.
W miarę upływu czasu dziewczynka wyrasta na przepiękną kobietę i zakochuje się ona z wzajemnością w dobrze sytuowanym młodzieńcu o imieniu Sawasiray.
El curaca, su padre, tenía unas tierras que se morían, pues las, la escasez de agua las hacía improductivas, motivo por lo que un día ofreció la mano de Pitusiray a quien pudiera llevar el agua hasta los surcos resecos.
Pewnie wszystko potoczyłoby się po ich myśli, lecz niestety w regionie, którym zarządzał jej ojciec, nastała susza i tym samym wielki nieurodzaj. Z tego powodu Orco Waranga oznajmił, że odda rękę swej córki temu, któremu uda się doprowadzić wodę do wyschniętych terenów uprawnych.
Kuntisiray y Sawasiray, señores de comarcas vecinas, se disputaron la primacía de la casi imposible meta que había encomendado el curaca, la misma que hacía aún más, más difícil por la conformación geográfica de los terrenos a vencer.
Choć zadanie było prawie niewykonalne ze względu na ukształtowanie terenu, na wezwanie zarządcy odpowiedziało dwóch młodzieńców, Kuntisiray i Sawasiray, ukochany jego córki.
Se cuenta que Sawasiray intentó conducir el agua por la ladera del cerro Sungucata y por el breve tiempo disponible fracasó en su intento.
Mówi się, że Sawasiray próbował zbudować kanał wiodący zboczem góry Sunkukata, lecz ograniczony czas, jaki posiadał, nie pozwolił mu na wykonanie zadania.
Por otro lado, el afortunado Kuntisiray construyó un pozo grande en, el, en un cerro y el agua empezó a bajar por los andenes de una quebrada, resultando siendo el legítimo vencedor.
Natomiast Kuntisiray zbudował w wyższych partiach gór zbiornik wodny, który nawodnił wyschnięte tereny uprawne. Tym samym stał się zwycięzcą, a co się z tym wiązało, przyszłym mężem Pitusiray.
La princesa, abrumada con el desenlace, no pudo hacer otra cosa que obedecer las órdenes de su, las órdenes de su padre. Su matrimonio con Kuntisiray fue pomposo durante varios días.
Ogromny smutek przepełnił jej serce, ale nie mogła zrobić nic innego, jak wypełnić wolę ojca. Wkrótce rozpoczęły się uroczystości weselne, które hucznie obchodzono przez wiele dni.
Pasaban los días, y al no poder soportar la nostalgia y la lejanía, una noche tempestuosa, Pitusiray corrió en busca de Sawasiray, huyendo con él hacia los cerros, creyendo que podrían vencer la altura y refugiarse en lejanas tierras.
Choć dni mijały, nie mogli przestać o sobie myśleć i wytrzymać bólu, jaki powodowała ich rozłąka. Pewnej burzliwej nocy Pitusiray pobiegła w poszukiwaniu swego ukochanego. Następnie razem uciekają w kierunku wzgórz, wierząc, że uda im się uciec i schronić w dalekiej krainie.
Sin embargo, fueron alcanzados por los guerreros de Orco Huaranca y del ofendido Kuntisiray, quedando como castigo petrificados y convertidos en montañas nevadas. Esos nevados se alzan hoy detrás de la provincia de Calca. Uno es conocido como el Nevado de Pitusiray, el otro es el Nevado del Sawasiray. Y detrás de las dos montañas se encuentra el Nevado de Kuntisiray.
Niestety szybko zorientowano się o ucieczce pary. I, i, i niestety wojownicy Orko Warangi i obrażonego Kuntisiray szybko doścignęli uciekającą parę. Kara, jaka spotkała ich za ten występek, było, było przemienienie w dwa śnieżniki. Dziś te dwie majestatyczne góry wznoszą się w pobliżu miejscowości Kalka, a za nim, a za nimi dwoma znajduje się śnieżnik o nazwie Kuntisiray.
Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę i za piękną legendę, którą usłyszeliśmy. Chciałam przy tej okazji również pozdrowić Państwa synów, bo jeszcze są chłopcy, Janek i Michałek. Bardzo serdecznie pozdrawiamy. Oni są w domu z ciocią i czekają <laughs> na wasz powrót. I bardzo, bardzo serdecznie Państwa zapraszam i dzieci do nas, do Brzeskiego Centrum Kultury.